Cześć, witam Was na moim kanale. Jest poniedziałek i jak zawsze startujemy z pewną zapowiedzią, przyjrzeniem się temu, co będzie się działo w tym tygodniu, a powiem Wam, że jest trochę tematów, o których trzeba wspomnieć. Na początek, no to już widzimy, portal tutaj, znaczy portal Altar of Souls się świeci. Dosyć późno się zaczynał Soul Summon Pool Event dzisiaj, pewnie przez ten długi maintenance, który był koło południa. Ten wystartował kilkadziesiąt minut temu, także przyjrzyjmy się, kogo nam tutaj dali. No i widzę, że jeśli chodzi o dusze legendarne, no to motywem przewodnim jest Faction Unity, bo mamy tutaj chyba wszystkich tych czempionów, którzy do tej pory się pokazali. Także mamy Aislina, mamy Feinę, mamy Falmonda, o jego bym chciał trafić, czempiona, duszę później. Mamy Grześka, mamy Wizuga. Mam go na drugim koncie, muszę w końcu dokończyć masterki dla niego i go zbudować. Mamy Theoxa i powiem Wam, na tym koncie mam Theoxa, spisuje się fantastycznie. Przed weekendem zbudowałem sobie naprawdę bardzo sprytny team z tym czempionem, który potrafi w ułamku sekundy niszczyć przeciwników, także spodziewajcie się filmu w tym tygodniu, pokażę Wam. I to mnie tutaj kusi, żeby nie kupić troszkę tych dusz. Ostatnim raz jak to było, kupiłem, nic z tego nie wyciągnąłem tak naprawdę. Był wtedy, o ile dobrze pamiętam, Narcis. Dla Theoxa mam jednogwiazdkową duszę, zastanawiam się, zobaczymy, co się wydarzy. Może się skuszę. No i na koniec mamy Bolinta, aczkolwiek on nie jest jakiś tam super plus, ale mamy tutaj też kilku naprawdę bardzo dobrych epików, bo jest Akemtum, jest Deacon, Farakin, mamy Fenoxa, no jest tutaj w czym wybierać. Także zawsze jest jedna okazja do tego, żeby taką jedną sobie duszę Soulstone'a, czy też prizmowego sharda, jak jest taki event, otworzyć i tym razem nie jest inaczej, bo chwilę temu wystartował Sun Devil Attack Tournament, no i tutaj mamy 45, tym razem nie jest to rozbite na dwa, sprawdzałem w kalendarzu, nie widziałem drugiego turnieju czy eventu, gdzie będzie można zdobyć, także wygląda na to, że te 45 tutaj fragmencików to jest jedyna okazja do tego, żeby coś zdobyć. Więc tutaj przy okazji mamy Immortal Soulstone'a, mamy Mortal Soulstone, także tu nagrody zazwyczaj są ciekawe, więc na pewno powalczę, zgarnę to, no i zobaczymy, czy coś więcej.
Także Sun Devil, na przykład i tak muszę farmić ten turniej, żeby polepszyć swoje zasoby tutaj. No a poza tym kończy się fuzja Ice Golem. Kończy się, mamy jeszcze 2 dni, tutaj są do zdobycia fragmenty. Jutro kończy się Classic Arena i Champion Training Tournament, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to pamiętajcie, co kończy się kiedy, żeby czegoś nie pominąć. Ale oczywiście będzie też jutro startuje Summon Rush, gdzie mamy dodatkowe 50 fragmentów. No i podejrzewam, że będzie 25 na niższym progu, to będzie rozbite na 2 i pewnie te 50 będzie kosztować więcej. Ale tutaj niespodzianka, ponieważ Plarium postanowiło dołożyć do tego turnieju eventu coś ekstra, więc nie będzie to tak tylko, że otwieramy te fragmenty, te shardy, żeby zdobyć te fragmenty dodatkowe, ale będzie coś jeszcze i fajnie, że coś takiego dołożyli. A co? Otóż będzie Extra Legendary Event na Sacredy tym razem, więc shardy, które jeżeli macie, no pewnie niedawno były podwójne szanse. Także będzie Extra Legendary Event, który rozpocznie się jutro, będzie trwać przez 24 godziny. No ja mam tylko 3 Sacredy, także raczej, i zresztą ostatnio zresetowałem Mercy, więc raczej pomijam. Zresztą nie potrzebuję, mam wszystkie fragmenty już zdobyte, więc nie, znaczy tak, chyba wszystkie już mam. Także nie będę musiał z tego Summon Rushu robić, ale nawet jeżeli ktoś nie robi Summon Rushu, to Extra Legendary Event jest kuszącym eventem. To jest ten, który długofalowo daje nam najwięcej legend. Ale to nie wszystko. Mamy Extra Legendary Event, ale do tego dokładają 10x. No okej, 10x nie jest jakimś, no, jest słabym eventem, ale zawsze coś. Przypominając, Extra Legendary Event, jeżeli traficie legendę z Sacreda, drugą dostajecie gratis za darmo. Więc dwa w cenie jednego. Pamiętajcie też, jeżeli traficie już pierwszą legendę, cały event się kończy, więc już nie ma sensu otwierać dalej. No ale kogo nam dali w 10x? Znaczy będą dwa 10x. 17 będziemy mieć tak. Tam będzie czempion, którego ja tutaj nie mam, bo to będzie Aislinn, więc nie tylko duszę dla niego można zgarnąć, ale i też sam czempion, więc będzie Aislinn. Drugim czempionem będzie Feina.
A trzecim czempionem pierwszego dnia, no idziemy tutaj po kolei. Tutaj będzie Falmont, więc pierwszego dnia jutro 10x na tą trójkę czempionów, a potem idziemy dalej. Ogryny. O, tutaj jednego pomijają. Grześka pominęli, bo będzie Wizuk. Będzie Tiox. Gdzie on jest? Tutaj. Tiox. Fantastyczny nuker. I tutaj będzie Bolint. Także w środę 18 10x na tych dwóch czempionów, więc w zależności od tego, kogo wolicie, kogo chcecie, kto wam się bardziej podoba w tym 10x, no to tutaj tak dobierzcie sobie odpowiednio dzień, więc Extra Legendary Events na Sacredy plus 10x. Ale to nie wszystko, ponieważ jak już tu zaglądaliśmy, startuje też jutro Faehammer Titan Event. Tym razem w tym evencie będzie można zdobyć duszę i awatar dla naszej fuzji. Zazwyczaj, generalnie albo robią Heroes Path, ja akurat wolę Heroes Path, a raz robią Titan Event. No i generalnie ten Titan Event, jeśli chodzi o wysiłek, no to jest w sumie taka druga fuzja. I tutaj przejdźmy sobie do newsów, bo tutaj mamy już cały event opisany. Tutaj jest, zaczyna się jutro o 10:30 naszego czasu, kończy się 1 października też o 10:30 i tutaj, tak jak powiedziałem, że wygląda to jak fuzja, będziemy robić turnieje i eventy, także te, gdzie otwieramy shardy, żeby zbierać punkty. I punktowo wygląda to tak, 1010 w pierwszym tygodniu, 740 w drugim. Także 1750 punktów do zebrania, a potrzebujemy na najlepszą nagrodę, czyli to prawdopodobnie będzie pięciogwiazdkowa dusza, bo zazwyczaj to jest najlepszą nagrodą w tych Titan Eventach, 1500 punktów. Pamiętajcie, że trzeba będzie otwierać shardy i no 250 można pominąć. No i tam co będziemy mieć? Perfect i Split Soul, także pewnie Perfect Soul dwugwiazdkowy, a może od jednej gwiazdki zaczną, a potem Split Soul do piątki lecimy. Będzie awatar, będą książki, shardy też tam i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj czy warto? No jeżeli zamierzacie tego czempiona używać, to na pewno warto. I tutaj, jako że jest to nuker, to ta czterogwiazdkowa dusza to jest pierwsza naprawdę poważna dusza dla nukera, dlatego że tam mamy więcej crit damage, więc nie musicie iść tak naprawdę na maksa po pięciogwiazdkową. Możecie się na tej obrać za cel czterogwiazdkową duszę i na niej się skupić. Pewnie ja tak zrobię.
I jeżeli nie będę musiał za dużo shardów wydawać, no to po tą czterogwiazdkową duszę będę szedł, żeby mojego Tora wzmocnić w ten sposób. I pytanie, czy coś jeszcze? Nie. Skupcie się tylko na tych ostatnich, no chyba że będziecie robić ten Summon Rush ostatni z dodatkowymi fragmentami, to nie przegapcie jakichś tych ostatnich turniejów, eventów. No i dajcie znać w komentarzu, czy będziecie otwierać shardy Extra Legendary Event. Jeżeli macie jakieś sekrety, to dajcie znać, czy będziecie otwierać, a może idziecie po jakąś specjalną duszę tutaj i skupicie się na tym. Dobra, na początku tygodnia to tyle z mojej strony. Tym razem nie ma CVC, jest Siege. Dajcie znać, czy się tym interesujecie, czy nie. Mój klan jeden walczy, drugi nie walczy, więc na jednym będę tutaj się starał wygrać. Dobra, to tyle już z mojej strony. Mówi do Was Samael. Cześć.